Witamy z powrotem. Przyglądamy się pojazdowi M V T F Panther, a teraz zajrzymy do środka i przekonamy się, jak wyglądał ten czołg, gdy wyjechał prosto z fabryki. Stanowisko dowódcy znajdowało się oczywiście w jego własnej wieżyczce. Jej pancerz miał do dziesięciu centymetrów grubości. Dowódca mógł wyglądać przez siedem peryskopów. Ten przedni to właściwie przeziernik, słupek czy też nacięcie, dzięki któremu można było naprowadzić strzelca na cel. Pod względem przestrzeni bywało o wiele lepiej. Po prawej przeszkadza mi osłona przed odrzutem działa siedemdziesiąt pięć milimetrów, a ten mały element po lewej doprowadzał mnie do szału, aż domyśliłem się, jak przesunąć go w przód. O ile dobrze pamiętam, była to część peryskopu w stylu tych z okrętów podwodnych. Był wielki i długi. Dowódca mógł przez niego patrzeć, gdy wieża pojazdu była całkowicie skierowana w dół. Przejdźmy do sterowania włazem, który był dość ciekawy w obsłudze. Wyobraźmy sobie, że jest otwarty. Jego klapa opadała na oparcie, które nie pozwalało mu na obrót i odcięcie głowy dowódcy, co pewnie byłoby bardzo niepokojące dla strzelca i ładowniczego. Jeśli użyjemy korby, możemy przesunąć właz naprzód. Dzięki temu jest otwarty, ale dalej chroni dowódcę. Można więc było dość bezpiecznie się rozejrzeć, bez obaw o atak z góry ze strony snajperów i artylerii. To rozwiązanie było znacznie lepsze niż peryskopy. Nie jestem w stanie przypomnieć sobie wielu innych pojazdów z drugiej wojny światowej, które korzystały z podobnego rozwiązania. Gdy już go zamkniemy i obniżymy do końca, właz zostanie zabezpieczony. Oto dlaczego uważam, że niemiecki czołgista zamykał go do końca tylko w najbardziej awaryjnych wypadkach. Moim zdaniem pozycja otwarta i bezpieczna sprawdzałaby się nieźle. Rozpoczniemy test pod tytułem O kurcze, czołg się pali. Przekonacie się, jak długo zajęłoby otwarcie włazu T trzydzieści cztery lub przeciśnięcie się przez właz, więc wyobraźcie sobie, co wydarzyłoby się w sytuacji trafienia, przebicia pancerza czołgu i wybuchnięcia pożaru. Rozumiem, że zrobiłoby się cieplutko i przytulnie. Na rosyjskim froncie trochę ognia do ogrzania jest mile widziane, ale co jeśli zadecydujemy o wydostaniu się z czołgu? A zatem, o Boże, w czołgu wybuchł pożar. Czołgiści musieli podkręcić właz do pozycji otwartej i bezpiecznej, Przesunąć go w prawo i usunąć peryskop z drogi. Pewnie nikt nie pomyślałby o tym, żeby go opuścić, a potem trzeba się jeszcze wydostać. Trochę to wszystko trwa. Moim zdaniem w ogóle nie warto było zamykać tego włazu. Jak wspominałem, pozycja otwarta i bezpieczna zdawała egzamin. W Iraku niemal nigdy nie zamykałem włazu, nawet pod ostrzałem. Pozycję bezpieczną stosowałem tylko w sytuacji największego zagrożenia. I podejrzewam, że niemieccy dowódcy pancerni myśleli podobnie. Wychylali głowę, aby dostrzec wroga i nie zamykali włazu. Tyle jeśli chodzi o wieżyczkę dowódcy, przejdźmy do stanowiska celowniczego. Jesteśmy na miejscu. Szczerze mówiąc, bywało gorzej. Dość duże uchwyty znajdowały się tuż przed nim. Dowódca mógł postawić nogę po jego prawej stronie, więc dopóki nie przeszkadzała ona strzelcowi przy kręceniu, wszystko było w porządku. Między jego plecami a oparciem było dość miejsca, zwłaszcza gdy strzelec pochylał się w przód i patrzył w celownik. Pierwsze Pantery wyposażono w dwuobiektywowe celowniki T Z F dwanaście i można było rozpoznać je po dwóch otworach w jarzmie. Zobaczycie je też we wcześniejszej wersji Tigerów. Celownik miał stałe powiększenie razy dwa i pół, więc nie przybliżał za bardzo celu. Do wyboru był również celownik T Z F dwanaście A z powiększeniem razy dwa i pół lub razy pięć. Czołgi Panther, takie jak ten, miały metalowy spaw, wtyczkę w drugim otworze, które stanowiły zbyt duży problem. Celownik miał przełącznik pomiędzy niskim a wysokim przybliżeniem tutaj, ale pole widzenia było dość wąskie. Aby dostrzec cel, trzeba było właściwie wycelować działo prosto w niego. Duże przybliżenie służyło właściwie tylko do śledzenia celu. Strzelec musiał więc całkowicie polegać na dowódcy. Mechaniczny obrót wieży wykonywano za pomocą bujaka, więc w zależności od jego ustawienia wieża przesuwała się w lewo lub w prawo. Po lewej od bujaka znajduje się przełącznik koncentryczny. To zwykły kabel, a z głównego działa strzela się przy użyciu spustu na uchwycie regulacji wysokości działa. Przyrządy do regulacji wysokości znajdują się po lewej stronie. Te rurki przed nim biegną we wszystkich kierunkach. Przyrządy są nieco sztywne. Pewnie dlatego, że dawno nikt z nich nie korzystał. Sam celownik ma regulację odległości, więc na górze jest mały wskaźnik. Dystans ustawiało się przy pomocy pokrętła po lewej, a to przesuwa celownik w górę i w dół. Jeśli chcecie rzucić okiem na szacowany zasięg niemieckiego celownika, sprawdźcie te informacje w źródłach. Wszystko sprowadza się do promili i trójkątów.
Zabawką strzelca była oczywiście armata K W K czterdzieści dwa siedem i pół centymetra, strzelająca dwoma rodzajami pocisków przeciwpancernych. Standardem była amunicja trzydzieści dziewięć na czterdzieści dwa, która miała przebić sto jedenaście milimetrów pancerza pod kątem trzydziestu stopni z kilometra. Lepszy wariant stanowiły pociski czterdzieści na czterdzieści dwa z wolframem, które w tych samych warunkach mogły spenetrować sto czterdzieści dziewięć milimetrów. Co ciekawe, Niemcy byli pesymistycznie nastawieni do osiągów działa. Zdajemy sobie sprawę, że działo siedem i pół było uważane za wspaniałe pod względem przebicia pancerza, ale Niemcy szacowali, że to działo przebiłoby przedni kadłub Shermana dopiero z odległości około dziewięćdziesięciu jeden metrów. Jeśli was to interesuje, według niemieckich dokumentów działo miało przebić przód kadłuba Churchilla z odległości tysiąca siedmiuset metrów, a T trzydzieści cztery z trzystu metrów. Znajdujemy się teraz z prawej strony wieży, gdzie siedział ładowniczy. Jak widać, siedzenie znajduje się daleko z przodu. Moim zdaniem ustawiano je tak tylko podczas jazdy, ale na zdjęciach widzimy, że tylni właz był otwarty, a ładowniczy siedział tutaj. Siedzenie można zdemontować. Zaraz wam pokażę.
All right, so now that
Na górze widzimy współosiowy karabin maszynowy. Poniżej jest lej zbierający zużyte łuski, które później zjeżdżały metalową rynną do kolektora, ale usunęliśmy go, aby można było łatwo podnieść całą platformę. Pod nią znajdziemy schowek na trzy pociski i tu też widzimy podwójne drążki skrętne.
feature. Up above it, we have
Skoro siedzenie nam już nie przeszkadza, mam już więcej przestrzeni na manewry.
underneath that is that then comes down
Wydaje mi się, że ściągali je tylko podczas walki. Z przodu widzimy przyrządy do podnoszenia działa oraz drążek do kontroli obrotu.
the platform.
Po tej stronie czasami znajdował się też przyrząd do ręcznego obracania działa, więc ładowniczy mógł w razie potrzeby pomóc strzelcowi. Całkiem fajna sprawa. Skoro już tu jesteśmy, rzućmy okiem na schowki w kadłubie. Wszystkie siedemdziesiąt dziewięć pocisków głównego działa przetrzymywano właśnie tutaj, a przynajmniej ja nie widzę żadnych stojaków w wieży. Nie ma tu też zbyt wiele miejsca na amunicję. czterdzieści pocisków przechowywano poziomo w sponsonach, a resztę pionowo. Ich podstawy właściwie dotykały podłogi pokładu pod wieżą, więc znajdowały się znacznie niżej niż wskazywałoby położenie stojaków. Zostało też nieco miejsca na pociski do M G trzydzieści cztery. W całym czołgu znajdziemy ich trzydzieści cztery. Jest też blokada na czas jazdy.
The one place,
Ładowniczy mógł wyglądać tylko przez peryskop
the periscope, It's
O ustalonej wysokości i kierunku. Skierowano go nieco w prawo.
and
To było wszystko, co mógł zobaczyć. Muszę przyznać, że raczej nie chciałbym być tu ładowniczym, ale pewnie znajdzie się kilka gorszych zawodów.
so I moved down into the hull and
Przeniosłem się teraz na stanowisko radiooperatora i moją pierwszą myślą było, to chyba jakiś żart.
um, the seat is comfortable.
Zgadza się.
I'll grant I wouldn't a bit of relaxation and down.
Siedzisko jest wygodne. Buja się w przód i w tył, aby można było się odprężyć, a oparcie można złożyć, aby łatwiej było wejść do środka i wydostać się na zewnątrz.
Thought process
Moje nogi jednak najwyraźniej nie zrozumiały toku rozumowania projektantów.
wide,
Po prawej stronie znajduje się odrobina przestrzeni pomiędzy hamulcem a końcowym przełożeniem i podwałem napędowym.
power shaft.
W przeciwieństwie do kilku innych pojazdów zainstalowano na nim osłonę, więc moje nogi nie dostaną się do obracającego się mechanizmu.
My legs
Po lewej znajduje się radio. Jest dość proste i jeśli mam być szczery, nie mam problemu z dostępem do przyrządów i pokręteł. To model F U G pięć, a dowódcy kompanii i plutonów mieli też F U G dwa.
Uh, to his
Z przodu znajdował się M G trzydzieści cztery z celownikiem optycznym K Z F.
stick, and
Może pokażę Wam, jak korzystać z czegoś, co nazywam oparciem.
use of
Tak naprawdę służyło ono do oparcia karabinu na swojej głowie.
done to rest on your head.
Częściowo równoważono go przy użyciu sprężyny z przodu, ale większość jego ciężaru spoczywała właśnie na głowie.
It is partially taken up
Wystarczyło więc ustawić je w odpowiedniej pozycji i przyłożyć głowę do celownika, aby móc rozglądać się dookoła.
the headrest into position, the field of for this sight be atrocious.
Widoczność tego celownika jest absolutnie fatalna. Po prawej znajdował się peryskop ustawiony pod kątem może czterdziestu pięciu stopni, więc operator miał bardzo niewielkie możliwości sprawdzenia, w którą stronę poruszał się pojazd.
Right. Going. One last point
Na koniec powiem jeszcze, że skrzynia biegów znajduje się przede mną i nie ma tu żadnego punktu, który zapewniałby do niej dostęp.
no way
Zastanawiam się, czy może skrzynia biegów i końcowe przełożenie w tym pojeździe sprawiały tyle problemów, ponieważ tak trudno było prowadzić ich konserwację.
hundreds of
Wyobraźcie sobie, że musicie to wyciągnąć. Są zdjęcia, na których widać ten proces. W tym celu trzeba było zdemontować wszystko. Teraz przejdę na stanowisko kierowcy, aby przekonać się, czy tam wyglądało to lepiej, ale mam przeczucie, że jednak nie.
position. Driver's position is substantially better. I'm not entirely sure how
Jednak jest tu znacznie lepiej.
they've actually
Nie jestem pewny, jak im się to udało.
side. I can
Podejrzewam, że skrzynię biegów delikatnie przesunięto na bok, aby można było dość łatwo umieścić obie nogi pod wałem napędowym.
power you might want to do that is
Oczywiście służyły one do wciskania dwóch pedałów.
one is the clutch.
The C M, uh, he has his primary optic is periscope, and he has another on his left.
Jeden z nich to gaz, a drugi sprzęgło. Kierowca wyglądał na zewnątrz przy pomocy peryskopu, a kolejny znajdował się z przodu, po lewej stronie.
Of low threat, he can open up the port in the, in the front plate.
W przypadku braku zagrożenia mógł też otworzyć port w przedniej części pojazdu.
The transmission itself is a seven-speed manual.
Skrzynia jest sterowana ręcznie i liczy siedem biegów.
It's synchronized except for the first and reverse.
Zsynchronizowano niemal wszystkie oprócz jedynki i wstecznego.
You have to uh, lift up a little gate, and then you can get the, uh, vehicle into gear.
Aby się do nich dostać, trzeba podnieść małą dźwignię, a następnie wrzucić bieg.
Um, it's a little bit tight against the, uh, the uh, transmission casing.
Jest tu nieco mało miejsca. Już kilka razy uderzyłem łokciem o obudowę skrzyni biegów, ale pewnie da się do tego przyzwyczaić.
Uh, I bashed my elbow a couple of times doing it, so I'm sure I get used to it. Steering is
Sterowanie pojazdem jest nieco skomplikowane.
are two levers, and there are three positions for each lever.
Mamy tu dwie dźwignie, a każda z nich ma trzy pozycje, w zależności od tego, gdzie chciało się skierować pojazd.
Uh, depending on how steers, it is a
Od razu rzuca się w oczy brak pedału hamulca.
pedal, and I can't see any stopping the vehicle.
Nie widzę żadnego łatwego sposobu, aby zatrzymać ten pojazd.
The only thing I can think of is you put
Jedyne, co przychodzi mi do głowy, to wrzucenie biegu jałowego, a potem pociągnięcie dźwigni do sterowania, aby włączyć hamulce.
on the steering lever to activate the brakes. I'm not convinced that's true because the manual said that um, pull back both levers at the same time.
Nie wiem jednak, czy jest to prawda, ponieważ w instrukcji napisano, że nie powinno się ciągnąć obu dźwigni jednocześnie.
Uh, this is the last position, of course, as um, the tank.
To już oczywiście ostatnie stanowisko. Mam kilka refleksji, które przyszły mi do głowy przy oglądaniu czołgu.
I, I have a couple of thoughts. Firstly is it was a hell of a restoration.
Po pierwsze, odnowienie czołgu naprawdę budzi wrażenie.
Look at all the components, even in the driver's compartment, uh, the, the whole car precisely.
Wszystkie komponenty, nawet na stanowisku kierowcy, trzeba było wyciągnąć i odtworzyć w najdrobniejszych szczegółach.
It is absolutely amazing.
Świetna robota.
Uh, the second thought is I'm very impressed with the tank itself.
Po drugie, ten konkretny pojazd robi ogromne wrażenie.
Uh, it, it has so much potential, and it's just such a capable tank.
Ma wielki potencjał.
The last thought is,
Po trzecie, sam czołg raczej nie powala na kolana.
uh, it, it seems to have,
Wydaje się, że miał on wiele wad konstrukcyjnych.
and everybody talks about it being overcomplicated.
Wszyscy twierdzą, że jest zbyt skomplikowany, ale ja uważam, że po prostu zapomniano o pewnych podstawach, które powinien mieć każdy czołg.
I don't think that's the issue. I, th I think it's, I forgot some fundamentals, I think, of uh, that one has to get right in a tank.
Nie jestem pewny, czy ruszyłbym nim na wojnę.
I'm not entirely sure I want to
Zdaję sobie sprawę, że jest to dość kontrowersyjna opinia, biorąc pod uwagę reputację, jaką cieszył się Panther.
And I know that's something of a controversial comment, the reputation the Panther has. And, you know, it, it, I've said this before, yes, the crew guys and Sherman crew oh my God, it's a Panther, and there
Jak już wspominałem, kierowcy T trzydzieści cztery i załoganci Shermanów reagowali przerażeniem na widok tego pojazdu z ogromną armatą i mnóstwem pancerza.
and a lot of but I don't think they truly understood the
Ale chyba nie zdawali sobie sprawy, z jakim dyskomfortem mierzyli się czołgiści wewnątrz Pantera.
going on inside the vehicle. And I expect that was a large reason why the inferior Allied tanks were able to knock these things out in great shape to their favor, simply because it was so hard for the crew to get the most out of this vehicle.
Moim zdaniem gorsze alianckie czołgi wypadały bardzo korzystnie w starciu z tymi pojazdami, po prostu dlatego, że ich załogom trudno było uwolnić jego potencjał.
Um, I, I think I'm going to leave it at that.
Na tym stwierdzeniu zakończę i wyjdę na zewnątrz.
Nawet jeśli Panther dotarł na pole bitwy i naturalnie trzeba było się z nim liczyć, to nie był niepokonany.
The enemy though, does
Niektóre czołgi niszczyły go z większą łatwością niż inne pojazdy, ale warto przyjrzeć się mu z bliska choćby ze względu na otaczającą go legendę. Do zobaczenia następnym razem.